Tym razem się uda. Będziesz wyglądać nie tylko pięknie, ale wręcz fenomenalnie.
A ja myślę, że nawet fenomenalnie pięknie.
Chciałabym zobaczyć, jak to wygląda.
Wyglądasz przepięknie, Beatko.
Serio? Mówisz szczerze? Daj zobaczyć.
Stój, nie ruszaj się, nie wyschły. Czekaj!
O! Co? Co się dzieje?
Ojej, zupełnie skleiły ci się skrzydła. Powinnaś zaczekać, aż wyschną, zanim zaczęłaś latać.
To koniec. Teraz to już mogę zapomnieć o wielkim balu. Nie pójdę.
Pójdziesz! Musisz tylko poczekać, aż wyschniesz.
A potem co? <laughs> Czy skrzydła będą takie piękne jak dawniej?
Spokojnie, zaraz wymyślimy, jak im przywrócić kolor.
Przyklejane dekoracje, ani farba i tak nie zastąpią pyłku.
Pyłku?
Tak, motylego pyłku. Skrzydła motyli są pokryte pyłkiem, który skrzy się w promieniach słońca. To dlatego wyglądamy tak kolorowo.
No to poszukamy pyłku i problem z głowy. Lecimy, Guciu!
Ale pyłek jest tylko na motylich skrzydłach.
Ojej, spójrz, jak się błyszczy. Motyli pyłek. <laughs> No jasne! Daj mi łapkę, Guciu. <laughs> Bardzo trudno go złapać. A?
Co znów odbiło tym pszczołom?
W ten sposób nam się nie uda. Zebraliśmy za mało. Wstawaj, polecimy na bal!
Na mój bal? Przecież ja nawet nie mogę ruszyć sklejonymi skrzydłami.
To nic nie szkodzi. Dotrzesz na bal w powozie jak prawdziwa królowa. Gotowa, Beatko? Co z tobą, Guciu? Gotów?
Skąd?
No to naprzód!
O, ajajajajaj,
A? A?
Ojej.